Uff. Trzeci level mam już. jeden na pięć staty. Świetnie. Świetnie. Ta sama mapa, nie lubię jej, nie lubię jej, szczerze mówiąc. Nie lubię tej mapy. Ej, helikopter, helikopter, ja chcę prowadzić helikopter. Pierdol się. Wskakuję na helikopter. Ja chcę go prowadzić! Cześć, jest jakiś drugi? No drugi mi odleciał właśnie przed chwilą, jakbym tylko tam po dobiegł. Dobra, muszę czekać, aż się chyba rozwalą, ponieważ inaczej... Są jakieś helikoptery? O, nie ma helikopterów, ale tam widzę jakieś... A nie. A, my się zamieniliśmy stronami, czyli... Okej. A gdzie są łodzie? Są tutaj łodzie? O ile są łodzie? Wiem, co zrobię. Patrzcie, jakim będę świetnym żołnierzem. Wjadę tutaj samochodem. O, można zmienić kamerę. No wjedź! Wjedziesz! Chcę wjechać tam i potem stamtąd strzelać. No jak nie wjedziesz? Po schodach nie wjedziesz. Teraz kompletnie się zablokowałem. O, come on. No i... Są helikoptery? Już, jeszcze nie. Jest! Jest helikopter! No nie! Tyle czekałem na ten helikopter, żeby się dowiedzieć, że nie mogę nim prowadzić. Tak, dobra. Nie chcę. Nieważne. Także... Teraz pojadę... Wow, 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 wow. Nie o to mi chodziło. O, łódź podwodna. Nie, jednak ten samochód nie jest samochodem i łodzią podwodną w jednym. Niestety. Dobrze, zasfu- zas- zastosuję swojego mm, ataku z łódki. Fuck. Dobra. No. Mua, muszę popchać. Pomoże mi ktoś? Hej! O, sam sobie muszę poradzić. I poradziłem. Atak z powietrza! A, nie, okej. Nie, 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 wrać, wróć, wróć, wracaj, wracaj. Wracaj do wody. Zaczekaj. Już wiem, co zrobić. Czekajcie, jak się zmienia. O, to nasz, dobra. I teraz tak. Będę miał działko. Patrzcie się na to. Eee.
Poddaj się, mam łódź. Na trawie. Kurwa. Nie, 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 nie staczaj się, nie staczaj się, nie staczaj się. Nie sta- Dobra, przejmę tę flagę. Jak tylko ten czołg odleci. Odjedzie, znaczy się. Odjedź. Gdzie ten czołg? Dobra. Dobra, nie mogą mnie zauważyć, nie mogą mnie zauważyć, bo wiem, że tam są. Także bum, bum, nie, bum. Okej, jednak ich tam nie ma. W porządku. Dobra, jedziemy. Przyjmiemy flagę i jedziemy. No szybciej. Fuck! Uciekamy! Za mną ktoś jest. Czy on ma czołg czy coś? Nie, nie ma czołgu ani niczegoś. Także wracamy, jedziemy. Zatrzymaj się! Nie będziesz szybszy ode mnie. No i znowu ją słyszę. No i znowu umieram. Kurczę, chcę latać helikopterem, tylko jak? Jak latać helikopterem? A może nawet są odrzutowce, tylko nie mogę nimi latać, ponieważ nie mam do odpowiedniej klasy. Zatrzymaj się! Dobra, jest, dobra. Co ty robisz, idioto? Czy jesteś w ogóle w jeepie? Nie, oczywiście. Wow, wow, wow. Szukamy amerykańskich flag, czy... Nie, szukamy ruskich flag. Rosyjskich. Jeb! O kurwa, nie. Nie, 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 uciekam, uciekamy, uciekamy, uciekamy. A jak on wygląda podczas pływania? Co ty robisz ze swoją bronią? No gdzie włożyłeś swoją broń? Może i nie chcę wiedzieć. Potrzebuję jakiejś G... O tak! Potrzebuję dokładnie tego. Czołg, czołg, czołg. Tylko żeby nikt mi go nie wziął. Come on, nigdy nie prowadziłem czołgu. No i teraz oczywiście... No i mi zabrali czołg. Słyszę, że mi zabrali. No świetnie. No tak, no, no widzę nawet na mapie, że zabrali mi czołg.
Ach. No cóż, muszę się zadowolić jeepem, którego mi też zabrali. Helikopter, nie mogę polecieć. Czekaj! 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 Czekaj!
Requesting a pickup. Over.
Nie to. O, o, okej. W ostatnim momencie. Tam jest, tam jest helikopter. Gdzie teraz? Eee, tam. Jak idiota. O, o, wow, rozwaliłem czyjś helikopter, ale jaja. I ktoś rozwalił nasz. Ale jaja. Kurczę, no chcę latać helikopterem. Chcę. O, czołg, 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 czołg. No, rozwal już ten samochód. Czołg, ale jaja, nigdy nie jechałem czołgiem. Ciekawe, czy mogę pływać. No jasne, przecież to jest czołg. Czekajcie, czekajcie, patrzcie na to. Patrzcie na to. A, już słyszałem cię. Przepłynę tam do nich. To jest dobre w czołgu, że można nim pływać. Można... Jak to nie? Myślałem, że czołgi mogą pływać. Przecież to jest czołg. Dobra. Ej, łódka, czekaj. Wsiadasz do mnie czy nie? Na pewno. Odpływam za chwilę. A, jest u mnie. Ha, ha, ha. Wow, wow. Co, trudno ci strzelać? Dlaczego? O co chodzi? Wow. <laughs> Co jest? <laughs> Co się dzieje? Co to jest? Co ja robię? <laughs> Co się dzieje, ludzie? Co się dzieje? Nie! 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 Nie, nie tym razem. Dobra! Pod, podpłynę pod ciebie! Gdzie jesteś? Dobra, nie chcesz to nie. Du! A ten pływa czołgiem. A to nie jest czołg, okej. Chcę jeszcze raz to zrobić. Chce ktoś pode mnie... Nie! Tylko nie to! Okej. Nie. Nie okej. Mm. No i muszę znowu popchać.
Potrzebuję naprawy tej pieprzonej łodzi. Sama nie spadnie. No płyń. A, dobra, okej. O, są nowe. Nikt nie wsiada? Pewna. Jakbyście chcieli, podpłynę tutaj. No okej. Wasza strata. Nawet nie wiecie, jakie to jest fajne. O kurwa, o kurwa. Woohoo! Mistrz, jestem mistrzem łódki. Nie! No i zajebiście. A może jednak wepcham do, do wody. No. Dam radę. Wsiadasz czy nie? No wsiadaj! Dobra, patrzcie się na to. Szybko. Uwaga! Aj, fuck. Źle. Jeszcze raz. O, tam jest, tam jest, tam jest helikopter, tam jest helikopter. No i kurwa, on mnie rozwalił, a ja miałem go rozwalić. Oszukał przeznaczenie. Także, co teraz mam robić? Co teraz mam robić? Stój, bo strzelam! Stój, bo strzelam! No. Okej. Zapominam, że jestem medykiem, no. Powinienem paczuszki rozdawać ludziom. Bum, bum, bum. Dobra. Tam jest jeep. Ha! No. Cześć! Cześć! A, prawie go zabiłem, a dobra. No. Zamiast W przyciskam E. Wdrapie się, nie wdrapie się. Fajne te jeepki. Ups, ups. O nie, strzelają do mnie. Źle. Źle. Tam coś jest. O kurwa.
Dobra. Zatrzymaj się! Stój, bo strzelam! Łódź, dawać łódź. Ja chcę być kierowcą łodzi, no. Nie, nie trafię sobie niego, no. Nie trafię sobie. Szybko. A, jestem medykiem, no. Zapominam, że jestem medykiem. Ktoś chce, ktoś chce do łodzi? Ktoś chce do łodzi? No, nie mów się, że nie chce się do łodzi. Dam paczkę do łodzi, która będzie mnie uleczać, tak? Czy nie? Oczywiście, że tak. No. Czekam na ludzi. O, biedna paczka spadła, zatonęła. Dobra, jedziemy. Jest ktoś... No, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj! Wsiadaj, nie! Wsiadaj do mojej łodzi, ja kieruję lepiej. Wsiadać do mnie. No wsiadać. Wsiadać, będziecie strzelać. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Czemu ich nie chcę wsiąść do mojej łodzi? Wsiadaj! O kurwa. No, wygraliśmy. Zawsze wygrywamy, bo zawsze ja jestem w tym teamie. Hm. Zawsze, zawsze mój team wygrywa. Czy to jest przypadek? No nie wydaje mi się. jeden na siedem. Wow. I jeszcze raz ta mapa. Nie lubię, szczerze mówiąc. Bez urazy do ich miłośników. Jej... Czekaj, to sama mapa? To sama mapa. Bez urazy do jej miłośników, ale nie lubię tej mapy. Teraz jestem w Rosji, tak? No tak. Wsiadaj! A, mogłem się z nim... Mogłem się z nim bawić. Mogłem tak podjeżdżać i uciekać. Cześć, teraz to zrobię, teraz to zrobię. Teraz to zrobię. Poczekajcie, poczekajcie, aż wy, wysiądzie. Musi, musi wysiąść. No wysiądź, wysiądź. No wysiądź, no, wy, no wysiądź, wysiądź. No idź. Nie lubię cię. No idź. No wyjdź stąd. Czekajcie, patrzcie na to. <laughs> Patrzcie na to. No. Tutaj! Kurde, no nie można się z tym pobawić. Czekajcie, tam jest helikopter. A nie, to nasz. No. Podjadę pod kogoś od nas. Czekajcie. Gdzie oni są?
Siadaj. Fuck. A, to nie nasz helikopter, nie? Czy nasz helikopter? To nasz helikopter. Dobra, nieważne. Jest tutaj ktoś? Czekajcie. No. Muszę rozpierdolić inne, żeby nikt nie chciał do nich wejść. Następny. No wsiadaj. Wsiadaj do mnie. Jaki idiota nie umie latać helikopterem. Dobra, sami A F K albo idioci. Dup, w czołg, w czołg. W amfibię, cokolwiek to jest. Ha, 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 ha. No, zatrzymaj się, policja, policja, zatrzymaj się. Zatrzymaj się, policja, na ziemię. Kryj mnie. Fuck! A, a, a fuck, mogłem wsiąść do tej amfibii, nie. Nie. Skąd mnie ściągnął? Z pistoletu. Zabiję go. A, zabiłeś go, nie ja, ale zabił go ktoś. Nie mogę z nikim się pobawić, bo każdy ma jeepa. No, powinien być jeden jeep w całej grze. Ja bym go miał, ja bym z ludźmi się bawił. No i kurwa, super. Także, a nieważne, myślałem, że mnie wywali. Dobra. Gdzie teraz? O, rozwaliłem się o drzewo. Świetnie. Jeb. Macie tu paczuszkę. Czekaj, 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 wezmę, wezmę jeepa, wezmę jeepa, cześć. No. Wsiadaj do mnie! Rozwaliłbyś ten helikopter, jakbyś do mnie wsiadł. Albo ten. Może mnie nie widzi.
Dobra, będę sam sobie jeździł i... I przesiadał się na działko, żeby kogoś rozwalić. O, nie to, nie to, nie ten przycisk, fuck. <laughs> Trąbię zamiast, zamiast strzelać. Gdzie teraz pójdziemy? No teraz ja nie mam jeepa i ja potrzebuję pomocy.
Эй, нужна машина!
Już ma maszyna. Musz ma maszyna, nie rozumiecie? Musz ma maszyna!
Я хотел бы поехать с тобой.
Я
Я хотел бы поехать с тобой.
Je
Я хотел бы поехать с тобой.
Je
Нужна машина.
Hej, musz ma maszyna! Hej, ja... Musz ma maszyna!
Я хотел бы поехать с тобой.
Kiepsi ja, jakie nas to? Co za idioci, nie rozumieją. A, fuck. Dobra. Także będę już kończył. Jeżeli macie ochotę dołączyć do mojej śnieżnej armii, do naszej śnieżnej armii, zasubskrybujcie i... I witamy w armii, żołnierzu. Także dzięki za oglądanie, jak zawsze, cześć.